Cześć, witajcie, jestem Matrix i um, tym razem wywaliło mi Call of Duty, oczywiście, a więc powraca seria z Minecrafta i to ta seria będzie się nazywała Minecraft na pustkowiu. Y, teraz będę właśnie tworzył świat. U U O. No i zobaczymy, gdzie nas wygeneruje. Mogą być lekkie, lekkie lagi, bo se zainstalowałem shadery. Miał być odcinek z nimi na moim tym świecie fajnym, ale, ale wywaliło mi Minecrafta, tam było wszystko ładnie ogarnięte, shaderki i inne. Wiem, że może mnie troszeczkę źle słychać, ale jestem trochę daleko od telefonu. Ale shaderki piękne. A te lilie to jak z Painta w sumie. Czemu one się tak huśtają? One się huśtają. Woda jaka jest przejrzysta. No ładne, ładne. Wręcz epickie. Tutaj sobie w sumie zrobię domek. Tylko muszę te drzewa zrąbać. Fajne liście. O nie, już zapomniałem o tym dziwnym lagu. Że się zmieniają na czarne teksturki niektóre, jak się wykopuje. Kopię, a to się zmienia na czarne, to jest nie fair. Ej, ale pęka tam, gdzie kopię. Nie na środku. Liście się robią czarne, jak się je kopie. Uff, odzwyczajony od kopania łapką. Tiki muszę zmienić. Zawsze grałem na jakichś większych. Tak, żeby mi się nie lagowało, to na pięćdziesiąt jakoś dam. Albo sześćdziesiąt. Nie, nie będzie mi lagować. Ważne, że nie lagowało i wam się dobrze oglądało. Myślałem, że tam jest wioska. I się zezłościłem, bo to miał być Minecraft na pustkowiu, a nie w wiosce.
Tutaj będzie fajne miejsce na domek. Nie, gdzie? Ja bym go chciał mieć tak w lesie bardziej. Tu, bo tutaj jest jaskinia. O, łowca. Się noc robi. Nie, w południe tak to dziwnie wygląda. Gdzie jest ta jaskinia? Chyba, że tam zrobię sobie domek. Bardziej na tej górze. Nie wiem. Ekwipunek też jest jakiś taki inny. Widzicie? Taki niebieskawy. I się laguje, patrzcie. A teraz się przestał lagować nagle. A teraz się. Widzicie, crafting tak jakby... Niby fajnie to wygląda, ale ten crafting tak zjeżdża. W ciemnościach też fajnie wygląda. No, rzeczywiście fajnie. O, cień jest, cień jest. Już wiem, dlaczego to się tak laguje. Jak ktoś gra na telefonie, niech... Fajnie to wyglądało. Niech napisze, jak się zmienia ten... Na ile się chunków widzi. Żeby laksów nie było. A te liście są epickie, takie jasne. Wolę te jasne niż te ciemne w sumie. O, tutaj takie jeziorko, to w sam raz. Myślałem, że ta krowa za mną biega. Boję się trochę tej krowy w sumie w Minecrafcie, nie wiem czemu. Dałem do zrozumienia, kto tu rządzi. A. Ale przynajmniej nie będę się jej bał. <laughs> X D. Mm. Nie, nie. Tutaj będzie granica.
Dzisiaj tak bardziej legitnie ten domek rozplanuję. Dzisiaj to będzie właśnie takie bardziej budowanie niż przygody. Jutro już będą przygody, bo nie chodzę do szkoły, haha. Trochę większy bym zrobił. Tutaj będzie sypialnia. Tu będzie sypialnia. Tu będzie główne pomieszczenie, takie, takie puste. Nie, tu będzie kuchnia. Tu będzie kuchnia, tak. I taki pokój ogólnie do siedzenia. Trochę bym go powiększył. Tu będą drzwi. Tu takie po skosie. Tu będzie warsztat. O, widzę białą owcę, zaraz na nią zapoluję. Tak, tutaj będzie warsztat, tu będą piece i wszystko inne. Sypialnia, sypialnia będzie tutaj. Tu będzie ten pokój główny, salon. To kopalnia będzie poza domem i będzie tu. No, spoko. Kolejna krowa. Kara. <laughs> Kara za męczenie zwierząt. Myślę, czy nie zrobić szachownicy. Głód mi dopisuje. Doskwiera bardziej. Bo ja gram na normalnym. Coś czego dawno nie robiłem. Grałem na trudnym. Na hardzie. Ale na kompie u kolegi. Bo na telefon nie ma harda, chyba że jest jakiś mod. No jak widzicie, są straszne lagi. No nawet nie takie okrutne, ale zawsze lagi.
A jako drzewa, takie drzewa rosnące, to wolę dęby. Ładniejsze są. Takie wyższe, nie takie, takie, takie grzybowe, takie niziutkie. Tak jak mutanty najbardziej lubię, takie ogromne. Nie wiem, czemu mówię na mnie mutanty, ale na nie, a nie na mnie. Bo one są takie jakieś takie, takie fajne, dziwne. Czemu rąbię drzewo sadzonką drzewa? Kolejne pytanie. Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Co tu jest? No mówię, że tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Tak, tak to w życiu jest. Chodź tu, zbłoję ci skórę skórą. I w ogóle jest już normalny jeden szesnaście? Tak normalnie, bez y, snapshota. Ale to epicko wygląda ten las. Tam jest jakaś góra. Będzie coś na niej. Mm. Na razie to ja bym wolał sobie zrobić łóżko. Kimnąć gdzieś. Ale te kwiaty świecą fajnie. Yy. O, jest. Poskakać na poranne ćwiczenia. W ogóle nie wiem, czy to zmienia ten tekstur pack, bo nigdy tego nie widziałem. Itemki skaczą na łóżku. Czemu? Dlaczego? Od kiedy? Na slime blokach nie skaczą. Ale na łóżku? Owszem. No popatrzę. One się odbijają ewidentnie. Dobra, tu będzie białe, bo miałem robić szachownicę. Jestem głupi i zapomniałem. <laughs> Hmm, co tu mogę teraz jakiś wzorek robić? Zapomniałem, jak się robi szachownicę. Tyle dni nie grałem. Dni. <laughs> Yy, tu chyba... To wygląda jak szachownica. No jakoś wygląda. Jakoś. Niestety, ale tylko jakoś. Bo nie za dobrze, muszę się przyznać. Brzydko buduję w Minecrafcie niestety. Bardzo brzydko. No i wiecie coś, dlaczego nie ma Call of Duty? No pewnie już bym sobie nadrobił, ale Call of Duty za bardzo nie lubię nagrywać, bo po prostu jest dziwnie mi to nagrywać. Minecrafta bardzo lubię nagrywać, łatwo się go nagrywa. I tu da się wszystko robić, a w Call of Duty nie bardzo. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Czy to ma być tak? Okej, już mi się to myli. Znowu przypominam moje porady. No widzicie? Wszystko, prawie wszystko się takie ciemne robi. Ym, że najpierw się robi kilof. Drewniany, a nie wszystko drewniane. Bo się opłaca bardziej. Stół będzie w kuchni. Zaś pomyślę gdzie. Pyk. Lecimy do kopalni. Jak będzie już nie nadawał się do użytku ten kilof, to go schowam w skrzynce. Pierwszy kilof mój na tym świecie. Tak, osiem. Trzy na kilof. Trzy na siekierę. Trzy na siekierę. Dwa na miecz, tak sobie obliczam, ile muszę tego wykopać. I dwa na motykę? Jeden na łopatę. Dobra. Cały ekwipunek. Prawie.
Siekiera, łopata, miecz, kilof, motyka. Jest wszystko. O, siekierka mi się idealnie tu ustawiła, żebym mógł zrąbać brzozę. Jajko. O, tutaj też jest. Ej, tutaj będę miał taką jakąś bazę. Małą, tajną i fajną. Ale to faluje fajnie. Pszczoły są! Gdzie? Gdzie ty lecisz? Pokaż. No to kochani, mamy początek. Jak są pszczoły, to mogę mieć darmowe żarcie. Tak gwizdał na polu. Coś gwizda. Ptak jakiś, ale na polu. Pomogę pszczołom, będę dobrym człowiekiem. Ona się pewnie obrazi, jak jej to teraz zbiorę. No ile ona będzie? O. Tutaj. Jest spoko. Jest świetnie. Zrobię tu ściechę. Do tych pszczół. Chyba się nie da zebrać gniazda pszczół. Chyba. Chyba że kiedyś bym to zrobił, a jak się przesunie yy, pistonem, to czy one się obrażą, czy nie? Bo nie wiem. Ym, no co? Nie jarzę tego teraz. Jak ja mam to zrobić? Tu. To tu. Z głodu zdechnę. Przynajmniej przy robocie.
Piec. Tu miał być warsztat, więc tu będzie piec. Pyk. Ale to epicko wygląda na shaderach. Hmm. No, co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? No, na razie to nic za bardzo tutaj nie ogarnę na tym odcinku, więc widzimy się, jak domek będzie skończony. Okej. Na razie dom wygląda tak, dom. Fundamenty głównie. Tu będzie taka sypialnia zwężona troszkę, tu. Tutaj będą drzwi. No, będzie się po prostu budzić, wychodzić. I sypialnia będzie taka przytulna. Tutaj będą dalej bruk, żeby się nie zapaliły górne części. No będzie taki malutki domek. I ładny, taki przytulny. O, tak to się nazywa, przytulny. <laughs> Ym, jak tu u moich pszczół? No, zapukałem, nikt nie otworzył. Trudno. Nie. Ja, ale byłby przypał, jak ja bym wpukał, a wtedy by pszczoła wyleciała i tak prosto w pszczołę. A pszczoły są dziwne, one lecą do lawy. Życie, pszczoły lecą do lawy. Jak jeszcze nie nagrywałem, to się na snapshocie bawiłem, że spawnowałem pszczoły w netherze, bo zrobiłem taką maszynkę fajną, która będzie na odcinku. Yy, taki mechanizm, co nie trzeba prawie w ogóle redstone'a, a po prostu sam klika, tak t, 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 t. Na, można tam wsadzić jajka spawnujące, albo, albo itemki. Ja zawsze dawałem tam jajka kur, żeby się wykluwały. I fajnie to działało, jak się miało duży kurnik. Się zbierało jajka i się do tego wsadzało i to tak strzelało. Cały czas. Enderman. O stary, o stary, cofnij się, cofnij się.
Co mniejszym dokuczasz, a mądrzejszym? Czemu on jest niezniszczalny? Stary. Gin. Mocno dostał, czy ja mocniej? Stary, gdzieś ty jest? Uciekł. Uciekł. Jak on mógł uciec? Chodź, stary. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Cip, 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 cip. Ile ja go będę tłukł? No chodź, stary. Dobra. Idź, idź lepiej, idź. Co się stało? <clears throat> Chodź, chodź. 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 Chodź, teraz cię zabiję. Mówiłem. Trzeba było zadzierać ze mną. Jest drugi? Ach, nie, spoko. Bo te takie dziwne szumy to oznacza, że Enderman się atakuje. I to jest straszne trochę. Bo kiedyś się przez przypadek popatrzyłem i tak buczy. Ja cię. Taki zawał miałem, że... Yy, dechy, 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 dechy. I chyba będę kończył jak na teraz ten odcinek. Bo i tak jest dłuższy niż chciałem, żeby był. Więc dlatego zrobiłem cięcie. Tutaj pyk, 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 pyk. No i tutaj pyk, pyk, pyk. Yy, Co tu jeszcze jest? No nic ciekawego za bardzo. O, tyle. Więc to, no to ja i tak już przed chwilą mówiłem, się powtarzam. Yy, w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym. I jak chcecie, żeby powróciła seria z obozu, to pod odcinkiem po prostu oglądaj, dajcie jeszcze jedną łapkę w górę, to wróci seria z obozu. Więc cześć.